Siemanko ludzie, dzisiaj powraca ten sławny youtuber MleQl. Ogólnie no to przeżywałem ciężki okres, bo oczywiście ciężko pracowałem, żeby nagrywać dla was ten film. Ten film będzie trwał 10 minut. Będę go montował w szafie przez miesiąc, dokładnie tak. Dobrze, to zacznijmy. Ojejku, co się stało? To będzie film o ocenianiu filmów, dokładnie tak. Dobra, zacznijmy. Oglądałem pół tego filmu, bo nie będę wam zdradzał tajemnic tego filmu. Dobra, start.
Siemaneczko ziomeczki, witajcie w kolejnym
Siema ziomeczku, witaj w kolejnym ocenianiu
odcinku na moim kanale.
na moim kanale.
Dzisiaj będziemy grać w Terrarię.
Dobra, sorry, po prostu wczułem się w tą piękną piosenkę.
No to lecimy.
Gdzie ty chcesz lecieć, gościu?
Jest noc, to w sumie mogę pójść pod ziemię, to by był chyba dobry pomysł.
Ej, wyobraźcie sobie, że jesteście w lesie, jesteście sami, nie wiecie, gdzie jesteście, znaczy wiecie, że jesteście w lesie, ale nie wiecie w ogóle, gdzie iść. No to co robicie?
Sensowny.
Kopiecie się w dół!
Tak, gadam do was, nie do siebie. Tutaj mam jaskinię na szczęście, więc nie będę musiał dużo kopać więcej. Mogę jeszcze tu, gdzie zbierałem żelazo ostatnio, się przekopać. A jak zrobi się dzień, to pójdę pozwiedzać dalej świat. Może już nie będzie burzy piaskowej na pustyni. Okej. Kopu, kopu. A może w sumie bym najpierw zrobił taką jedną rzecz, która mi się przyda. Bardzo.
Gościu, jak ty będziesz mieć urodziny, czy tam, nie wiem, komunię, no to, no ja nie wiem, ile ty masz lat, ale ogólnie, no to ja ci kupię, bo ty sobie, kurde, to marzysz, bo ty tego bardzo potrzebujesz, ty po prostu o tym marzysz, no.
Hop. Nie, to zombie, to zombie.
O nie, to zombie, to zombie.
Zombie, to zombie.
To zombie, to zombie.
Won. One potrafią skakać po platformach i to jest największy smutek mój.
No kurde, <laughs> to jest jego największa trauma w życiu, że zombie potrafią skakać po platformach. On po prostu nie może zasnąć w nocy, bo on po prostu... On myśli o tych zombie, kurde, że one skaczą po tych platformach. No, ja też tak mam po prostu. Ja nie mogę zasnąć w nocy, bo jak sobie przypominam, że zombie mogą skakać po platformach, nie no, to naprawdę smutek na całe życie, no. Ale cóż, zombie po prostu umiem skakać, takie życie.
Au, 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 au. Boli.
Gość się zaciął. Ała, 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 ała. Dobra, koniec, bo się bym udusił.
Bolało i to bardzo. Mogłem.
O nie, siedzę przed komputerem. Gram w grę i walną mnie zombie. O kurde, ale mnie to boli.
Tam zasnąć, a tu mój grób się przewrócił. Najpierw to się przyda zrobić crafting. Okej. I teraz...
Ja nie wiem, czy on gra w Terrarię, czy gra w Minecrafta.
Dobra, miecz zrobię. Lepszy. Żelazne kowadło.
Naprawdę, to już na pewno z Minecraft. Jest crafting, jest żelazo. Co? Czy on powiedział żelazo?
Dobra, miecz zrobię. Lepszy. Żelazne kowadło.
Aha, ja myślałam, że on powiedział żelazo. I kurde, ale by był przypał.
I jeszcze mnie chyba będzie stać na piecyk. Tylko gdzie jest piecyk?
Gdzie jest piecyk na YouTubie? Dobrze, posłuchaj, znaczy poszukajmy piecyka. Piecyk. Y, O, C, YouTube. Piecyk YouTube. Dobra, gość miał rację.
Szybko, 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 szybko. Teraz sobie włączymy. Co byśmy mogli sobie włączyć? Czekajcie, Ebola gra, Ebola, Hiszpanka. Dzisiaj będzie pomidorowa. O, może włączymy sobie mój pierwszy film, tam będzie na pewno dużo ludzi. Tylko będziemy długo musieli szukać, bo ja dużo filmów nagrałem. Dobry jest pierwszy odcinek, 7 miesięcy temu.
Co? Jak?
Ale dobra, nieważne. Dobra, nie ma żadnych ludzi. Mój Discord.
Dobra, siemano ludzie. Dzisiaj wam pokażę mój Discord. No i kolegi mojego. No to słuchajcie. W następnym odcinku w opisie będzie mój Discord. Pokażę wam, jak wszystko działa. No i no to zaczynajmy.
Albo no. Bo my mamy sobie szukać ludzi, bo mamy posprawdzić kanały. Zagrajmy w hartę. Może tu ktoś coś napisał. O jest, Barbat. Co on w ogóle? 29 subskrypcji, ludzie, zasubskrybujcie, bo naprawdę smutek jest. Dobra, wychodzimy na ten kanał. Dobra. Nie, koniec tego. Wchodzimy teraz na... Nie! Wchodźmy na... Weźmy na...
No nie wiem, kurde, na co możemy wejść? Na Bladiego. Blady. Szybko, szybko. Blady, Blady.
Dzień dobry, cześć, z tej strony Plax. Zaczynamy kolejny odcinek z gry Scrap Mechanic i ze mną jest Bloody.
Elo, elo!
Co tam, Bloody, powiesz ciekawego?
<laughs> Nie, dobra. Kiedy mama kupiła ci komputer? No to racja. Ja bym miał taką minę, jakby mama kupiła komputer.
Dobrze, Plax, co dzisiaj będziemy robić w mojej ulubionej grze ostatnio? Co dzisiaj będziemy robić?
Dzień dobry.
Taka mina, jak ktoś kupi komputer. Dobra, weźmy na Disco Józef, bo już się wam nudzi pewnie. A dzisiaj może będzie live o 17. Ej, poradnik dla kolegi. Lepszy niż przyjm...
Jedziemy, bitches! Ej, przejmujemy TikToka, jesteśmy dziś wszędzie, bo to nasza epoka. Yo, yo, yo. My się dobrze bawimy, to się
Uuu, moje uszy już bolą.
zaczepiasz, jak ci nic nie robimy.
Ej, zarabiamy tu dzięki.
Yo, yo, yo.
Yo, yo, yo.
Mamy milion followów, ty hejterze wolisz geek wśród innych matołów.
Nie, ja wam włączę prawdziwą piosenkę. Ten kanał oceniam tak 10 na 10, bo on puszcza najlepsze, znaczy takie średnie piosenki. Dobra, zrobię cięcie i pokażę wam. To jest najlepsza piosenka.
Hej, klej, kup se klej. Everybody orą pole.
Ole na hej, hub, siaba.
Everybody oraj. Na traktory, oraj pole. Everybody pomarańcze, kurwy stoją, a ja tańczę.
O.
Everybody kalafiori, kurwa i pierdolone potwory. Ja pierdolę wszystkie cipy, kurwa, wszystkie zjebane dupy. Kurwa, na tę imprezę w remizie jest zajebiście, kurwa. Oraj pole na traktory, hej, hup, siaba, daba, oraj pole na traktory, hej, hop, siaba, daba, hop, siup, hop, siup, cztery baby, osiem dup, hop, siup, hop, Siup, cztery baby, osiem dup.
Hej, ja, siaba, daba, hej, drone, hej, hub, siaba, daba, hub, ha, siup.
Everybody na traktorę, siadaj, oraj pole, przypnij bronę na traktora i oraj te pola. Wszystkie pola mi zaoraj, kurwa, kurwa, na traktora, no i chuj. Everybody, everybody, o i chuj. Rzucaj gnój. No i chuj, przerzucaj gnój widłami, gnój w stodole mojej, przerzucaj, kurwa mać. Oraj pole na traktorę, wieśniak jesteś, wiesz, o co chodzi mnie. O kurwa mać, ja pierdolę, jak to fajnie tak się łore pole na traktorę, przypnij bronę, łoraj pole na traktorę. I widłami gnój przerzucaj, to jest wypas, wypas full, wypas full, oraj pole na traktorę, na Ursusie, na kurwa kombajnie swoim i kombajnem popierdalaj, oraj pole i zasadzaj te buroki, nie tutaj. Czyste filce przywdziej w dzień, kurwa, a w nocy czystą kufajkę, no i na imprezę zapierdalaj do remizy. U nas na działce, kurwa, będzie zajebiście, kurwa, na tej wiosce będzie po prostu smerfastycznie wyjebiście. Rolnicze disco, rolnicze disco, wow, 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 rolnicze disco, impreza w remizie. Uo, uo, rolnicze disco, uo, uo. Impreza w remizie, hej, hej, impreza w remizie, kurwy wszystkie stoją, kurwa blade jebane, ściany podpierają, kurwa, a ja tutaj szukam jakiejś kurwy, którą chcę wyruchać, ja pierdolę. Kurwa mać, kutas mnie swędzi ostro, o kurwa, zaraz spuszczę się do moich kurwa czystych hajdawerów, kurwa, przywdziałem dzisiaj koszulę w kratę flanelową, no i czystą kufajkę, czyste filce założyłem, hajdawery wyprałem sobie, ubrudziłem się grochówką, o kurwa mać. Oraj pole na traktorę, tak mówi ci ja. Oraj porę na traktorę i wypasaj koguty. Oraj porę na traktorę, siorpaj kurwa, chuju, chuju, muju. To jest pojebane.